Gdy otwieramy oczy o poranku, zanim sięgniemy po telefon, zanim pomyślimy o obowiązkach dnia, istnieje święta chwila, która może zmienić wszystko, wezwanie obecności Boga. To właśnie w tej ciszy, gdy dusza wciąż jest wrażliwa, powinniśmy uznać, że nie jesteśmy sami. Stwórca Wszechświata czuwał nad nami przez całą noc i ofiarował nam nowy poranek. Nie chodzi tylko o fizyczne przebudzenie, ale o przebudzenie do świadomości, że Bóg jest obecny. Podniesienie serca w modlitwie już w pierwszych sekundach dnia to zaproszenie Ducha Świętego, by prowadził każdy nasz krok. To wezwanie nie potrzebuje doskonałych słów, wystarczy szczerość. Panie, oto jestem. Dziękuję za nowy dzień. Przyjdź, idź ze mną. Prowadź moje myśli, napełnij to miejsce swoją obecnością. Na tym fundamencie budujemy wdzięczność, odnowioną wiarę, poszukiwanie kierunku, oddanie i ochronę, które pogłębimy w kolejnych częściach tej potężnej porannej modlitwy. Bo jeśli zaczniemy dzień z Bogiem, wszystko inne dostosuje się do Jego doskonałej woli. Kropka. Po wezwaniu obecności Boga zaraz po przebudzeniu, kolejnym naturalnym krokiem jest otwarcie serca na szczere i głębokie podziękowanie za dar nowego dnia. To nie jest zwykłe dziękuję, lecz świadome uznanie, że każdy poranek jest błogosławieństwem, boskim cudem, którego nie otrzymują wszyscy. Dziękując za życie, zdrowie i oddech, który nas podtrzymuje, wzmacniamy naszą wiarę i więź ze Stwórcą. Ta wdzięczność nie tylko podnosi ducha, ale również tworzy duchową przestrzeń otwartości na ochronę i boskie prowadzenie, o które będziemy prosić w dalszej modlitwie. Wdzięczność to klucz otwierający drzwi do obfitości błogosławieństw, pomagający sercu pozostać pokornym i pełnym ufności, przypominając, że wszystko, co mamy i kim jesteśmy, pochodzi od Boga. W tej postawie pokory i uznania idziemy dalej ku całkowitemu oddaniu, ufając, że On poprowadzi każdą decyzję, ochroni nas przed niebezpieczeństwami i wskaże właściwą drogę. Ten drugi krok to akt wiary, który wzmacnia i przygotowuje na głębszą modlitwę kontynuowaną w kolejnych punktach. Kropka. Po obudzeniu wiary i wyrażeniu głębokiej wdzięczności za życie, niezwykle ważne jest poproszenie o boską ochronę przed trudnościami i niebezpieczeństwami, które mogą pojawić się w ciągu dnia. To wezwanie jest duchową tarczą, która chroni nas nie tylko przed widzialnymi zagrożeniami, ale także przed niewidzialnymi negatywnymi energiami, które mogą wpływać na nasz umysł, ciało i duszę.
Prosząc o ochronę Boga, potwierdzamy nasze zaufanie do Jego mocy i nieskończonej miłości, uznając, że pod Jego opieką żadna siła wroga nie może nas pokonać. Ważne jest, aby wyobrazić sobie tę ochronę jako światło otaczające naszą istotę, święty płaszcz blokujący wszelkie szkody, zamieszanie lub negatywny wpływ. Ta duchowa obrona wzmacnia duszę i pozwala iść naprzód z pewnością, wiedząc, że nie jesteśmy sami, lecz towarzyszy nam boska obecność. Ponadto, to wezwanie przygotowuje nasze serce na przyjęcie kierownictwa i przewodnictwa, które Bóg nam zaoferuje, tworząc bezpieczną przestrzeń, aby Jego wola mogła się objawić w naszym życiu. Ten krok łączy się bezpośrednio z poprzednią wdzięcznością i pierwszym wezwaniem wiary, wzmacniając pewność, że nadchodzący dzień jest pod opieką Stwórcy. Po wezwaniu boskiej ochrony, która chroni nas przed wszelkim złem, niezwykle ważne jest otwarcie serca i pokorne oraz pełne wiary poproszenie Boga o prowadzenie w każdej podjętej przez nas decyzji w ciągu dnia. Uznanie, że nie jesteśmy samowystarczalni i że boska mądrość może nas prowadzić właściwymi ścieżkami, napełnia nas pokojem i zaufaniem, by iść naprzód bez obaw. Ta prośba jest aktem całkowitego oddania, w którym pozwalamy, aby wola Stwórcy objawiła się w naszych działaniach, myślach i wyborach, wiedząc, że Jego plan jest doskonały i zawsze na nasze najwyższe dobro. Poprzez tę prośbę łączymy się ze źródłem wszelkiej prawdy i zrozumienia, co pozwala nam lepiej rozeznawać między nadarzającymi się okazjami i wyzwaniami. Otrzymywana jasność pomaga nam unikać błędów, postępować sprawiedliwie i być narzędziami światła w naszym otoczeniu. To boskie przewodnictwo, połączone z już wezwanymi wiarą i ochroną, tworzy duchową trójcę, która wzmacnia naszą codzienną drogę i przygotowuje nas do otrzymania obfitości, błogosławieństw i wewnętrznego pokoju. Proces ten płynie od początkowej wdzięczności, przez ochronę, aż do mądrości, którą Bóg udziela, abyśmy mogli żyć każdym dniem pod Jego kochającą ręką. Kropka. Po poproszeniu Boga o prowadzenie w każdej podejmowanej decyzji, niezwykle ważne jest, aby prosić Go o pokój wewnętrzny i siłę do stawienia czoła próbom, które mogą pojawić się w ciągu dnia. Pokój, który może dać tylko Pan, uspokaja nasz niespokojny umysł i koi zaniepokojone serce, dając nam ukojenie nawet w trudnych chwilach. Ta głęboka cisza pozwala nam utrzymać żywą wiarę i nie pozwolić, by strach czy lęk zawładnęły naszym duchem. Ponadto, proszenie o boską siłę to uznanie, że choć jesteśmy ludźmi i podatni na słabości, mamy nadprzyrodzone wsparcie, które nas podtrzymuje i odnawia nasze siły.
Ta duchowa moc pozwala nam pokonywać przeszkody, stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i trwać mocno w naszych przekonaniach i celach. W połączeniu z wezwaniem ochrony i mądrości, o które już prosiliśmy, pokój i siła tworzą duchową tarczę, która przygotowuje nas do pewnego postępu, wiedząc, że nie jesteśmy sami ani opuszczeni. W ten sposób ta prośba wzmacnia nasze zobowiązanie, aby przeżyć dzień pod kochającym przewodnictwem Boga, w pokoju i z siłą potrzebną do wypełnienia Jego woli. Po wezwaniach o pokój i siłę niezwykle ważne jest, aby prosić Boga o ochronę przed wszelkimi negatywnymi wpływami i szkodliwymi energiami, które mogą próbować nas dotknąć w ciągu dnia. Żyjemy w świecie, w którym nie tylko mierzymy się z widocznymi wyzwaniami, lecz także toczymy niewidzialne duchowe bitwy, które mogą osłabić naszą wiarę, nastrój i dobrostan. Dlatego boska ochrona jest niezbędną tarczą, która chroni nas przed złem, zwątpieniem, lękiem i każdym atakiem, mającym na celu odciągnięcie nas od drogi wyznaczonej przez Boga. Ta ochrona nie tylko strzeże przed siłami zewnętrznymi, lecz także pomaga nam wytrwać wobec destrukcyjnych myśli i emocji, wzmacniając ducha, by nie ulec pokusie ani zniechęceniu. Włączając tę prośbę do porannej modlitwy, potwierdzamy, że nasz dzień jest pod opieką Stwórcy i żadne zło nie zdoła nas pokonać. Ta duchowa pewność pozwala nam iść naprzód z wolnością i zaufaniem, wiedząc, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi i chronieni przez boską łaskę, dopełniając w ten sposób cykl wiary, przewodnictwa, pokoju, siły i ochrony, aby rozpocząć dzień z spokojnym sercem, umysłem skupionym na boskich celach. Po prośbie o boską ochronę przed wszystkimi negatywnymi wpływami. Kolejnym niezbędnym krokiem jest wezwanie mądrości i rozeznania, które tylko Bóg może udzielić. W naszej codziennej wędrówce stajemy przed decyzjami, wyzwaniami i chwilami niepewności, które wymagają nie tylko ludzkiego rozumu, lecz także duchowego przewodnictwa, które oświetli naszą ścieżkę. Prosząc o boską mądrość, otwieramy nasze serce i umysł, aby otrzymać jasność na każdym kroku, unikając błędów i nieporozumień, które mogłyby nas odciągnąć od naszych najwyższych celów. To rozeznanie pomaga nam rozróżnić to, co słuszne, od tego, co szkodliwe, i działać z rozwagą oraz sprawiedliwością.
Ponadto boska mądrość wzmacnia naszą wiarę, pozwalając nam ufać, że choć nie zawsze rozumiemy, co się dzieje, jesteśmy prowadzeni z miłością i celem przez Stwórcę. W ten sposób ta prośba łączy się naturalnie z poprzednią o ochronę, ponieważ aby skutecznie się bronić, najpierw musimy wiedzieć, czego unikać i jakie ścieżki wybierać. Włączenie tej prośby do porannej modlitwy dopełnia duchową strukturę, która podtrzymuje nasz dzień, tworząc solidną podstawę wiary, przewodnictwa, pokoju, siły, ochrony, a teraz rozeznania, aby stawiać czoła każdemu momentowi z pewnością i boską jasnością. Kropka. Po wezwaniu boskiej mądrości i rozeznania, niezwykle ważne jest, aby prosić Boga o siłę i ducha potrzebne do stawienia czoła trudnym chwilom, które mogą pojawić się w ciągu dnia. Życie jest pełne prób, wyzwań i przeszkód, które mogą osłabić naszego ducha i przyćmić naszą wiarę. Jednak gdy uznajemy, że nasza siła pochodzi od Stwórcy, możemy wytrwać mocni wobec każdej przeciwności. Ta prośba nie tylko przygotowuje nas do oporu, ale także zachęca do wytrwałości z nadzieją i odwagą. Przypomina, że choć droga może być trudna, nie jesteśmy sami. Boska energia podtrzymuje nas i odnawia naszego ducha. Siła, o którą prosimy, nie jest jedynie fizyczna, lecz przede wszystkim duchowa, zdolna podnieść nas, gdy czujemy zmęczenie lub zniechęcenie. Ponadto ta siła uzupełnia już wcześniej proszoną ochronę i rozeznanie, tworząc pełną zbroję na nasz dzień. W ten sposób modlitwa łączy nas głęboko z pewnością, że z Bogiem u naszego boku możemy pokonać wszelkie trudności z niezachwianą wiarą i odważnym sercem. Kropka. Po prośbie o siłę i ducha do stawienia czoła próbom, niezwykle ważne jest skierowanie głębokiej modlitwy o wewnętrzny pokój i duchowy spokój wobec stresu i trosk, jakie może przynieść dzień. W przyspieszonym świecie pełnym obowiązków i rozproszeń dusza może czuć się niespokojna, zaniepokojona i przytłoczona. Prośba do Boga o pokój, który przewyższa wszelkie pojmowanie, jest jak otwarcie bezpiecznego schronienia pośrodku burzy. Ta modlitwa łączy się z już uprzednio proszoną siłą, ponieważ spokojny duch lepiej znosi trudności, utrzymuje wiarę nienaruszoną. Wewnętrzny pokój nie oznacza braku problemów, lecz zdolność do zachowania równowagi i spokoju nawet w środku chaosu. Ponadto ten spokój pomaga skupić umysł i serce na boskich priorytetach, prowadząc nas do działania z mądrością i miłością w każdej sytuacji.
Połączenie tej prośby z wcześniejszymi wzmacnia naszą duchową drogę, ponieważ pozwala przejść dzień z zaufaniem, spokojem i głębokim połączeniem z wolą Bożą. Po prośbie o wewnętrzny pokój i spokój w obliczu codziennego stresu, kolejnym krokiem jest pogłębienie wiary i pełnego zaufania do boskiego planu, który Bóg ma dla każdego z nas. Ta modlitwa ma na celu odnowienie naszego zaangażowania w całkowite oddanie, uznając, że choć nie zawsze rozumiemy okoliczności, istnieje wyższa mądrość kierująca naszymi krokami. Wzmocnienie wiary jest niezbędne, by pozostać mocnym w obliczu prób i przyjmować z pokorą oraz nadzieją to, co przyniesie dzień. Zaufanie do boskiego planu uwalnia nas od lęku i niepokoju, ponieważ wiemy, że wszystko dzieje się dla naszego dobra i duchowego wzrostu. Ta modlitwa naturalnie łączy się z poprzednimi, ponieważ z wzmocnionym i spokojnym sercem możemy oddać się bez zastrzeżeń, ufając, że Bóg prowadzi nasze życie z miłością i doskonałością. Ponadto odnowienie tej wiary pobudza nas do życia z celem, rozeznaniem i wdzięcznością, wiedząc, że każde doświadczenie to okazja do nauki i zbliżenia się do boskości. Po wzmocnieniu wiary i zaufania do boskiego planu, nadchodzi kluczowy moment, aby prosić o przewodnictwo i mądrość w podejmowanych podczas dnia decyzjach. Ta modlitwa jest aktem pokory i uznaniem, że nie zawsze posiadamy pełną jasność, by samodzielnie wybrać właściwą drogę. Prośba o boskie prowadzenie to otwarcie kanału bezpośredniej komunikacji z Bogiem, z ufnością, że On rozjaśni nasze zrozumienie i pomoże nam rozpoznać, co jest najlepsze dla naszego dobra i duchowego rozwoju. Poszukiwanie mądrości łączy się z wewnętrznym pokojem, spokojem i zaufaniem pielęgnowanymi w poprzednich krokach, ponieważ tylko spokojny i pełen wiary duch może odebrać znaki i przesłania, które Stwórca przesyła. Modlitwa o przewodnictwo wzmacnia także naszą gotowość do przyjęcia boskiej woli, nawet jeśli wyniki nie będą takie, jak oczekujemy, wiedząc, że prawdziwa mądrość wykracza poza to, co widzialne, i opiera się na głębokiej wierze. Tak więc kroczymy pewnym krokiem, chronieni i prowadzeni, świadomi, że każda decyzja jest okazją do wzrastania w miłości i celu. Na koniec, po wzmocnieniu wiary, prośbie o ochronę, duchowe otwarcie, oczyszczenie, przewodnictwo i mądrość, niezwykle ważne jest zamknięcie modlitwy głębokim aktem wdzięczności.
Dziękowanie Bogu za Jego nieustającą obecność, za otrzymane błogosławieństwa oraz za przewodnictwo, które już jest w drodze, jest działaniem, które karmi duszę i wzmacnia zaufanie. Wdzięczność nie tylko uznaje to, co posiadamy, ale także otwiera serce na przyjmowanie kolejnych błogosławieństw i pokoju przewyższającego okoliczności. Ten akt wdzięczności łączy wszystkie elementy poruszone w poprzednich punktach, umacniając postawę pokory, zaufania i miłości. Na końcu prośba o błogosławieństwo na cały dzień to nie tylko ochrona zewnętrzna, ale duchowa tarcza, która utrzymuje równowagę, spokój i siłę w obliczu wszelkich wyzwań. W ten sposób dzień zaczyna się i przeżywa w świetle boskim, z pewnością, że nic nie zburzy pokoju i wiary zasianych w naszym sercu.